Przed kamerą turnieju RODOWITA Cup pan Jacek Baranowski, dyrektor rozlewni Rodowita. Panie Jacku, jak wrażenia od samego rana?
Oj, przepiękne. Przede wszystkim uczestnictwo młodych piłkarzy, to są ambicja, granie, no jakbyśmy grali dzisiaj finał Ligi Mistrzów. Cudowne i przede wszystkim współzawodnictwo. Wynik schodzi na drugi poziom, natomiast zawodnicy ambicjonalnie podchodzą, jakby to było Mistrzostwo Świata dzisiaj gramy. Każdy zespół. Cudownie. Pogoda nam też dopisała. No i oby tak dalej. Nawadniamy się, gramy z Rodowitą turniej 24 zespoły.
Panie dyrektorze, przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o pana ulubionym klubie. Może nie będziemy zdradzać, zachowujemy sobie to na razie to w słodkiej tajemnicy. Natomiast komu dzisiaj pan kibicuje? Czy swoim podopiecznym, tak to nazwijmy, drużynie tutaj z Krasnego Brodu, czy może ma pan jakiegoś innego ukrytego faworyta?
Dla mnie najważniejsze, że te dzieci dzisiaj grają tutaj w piłkę, są na świeżym powietrzu, a nie siedzą przed komputerami, przed telefonami i to jest dla mnie najważniejsze. Kibicuję wszystkim zespołom, niech wygra najlepszy, ale generalnie wynik jest drugorzędowy. Ważne, że jesteśmy tutaj w takiej atmosferze w Krasnobrodzie przy Rodowitej.
Skoro jesteśmy już przy Krasnobrodzie, panie dyrektorze, organizator turnieju, turniej Smoka, na co dzień rozgrywany w Krakowie. Pierwszy raz gościmy tutaj w przepięknym, malowniczym Krasnobrodzie w Roztoczu. Mam nadzieję, i to już ukryte pytanie, że nie ostatni raz.
Ja też taką mam nadzieję, bo cała tutaj organizacja, współpraca pomiędzy Rodowitą a organizatorami też, którzy nas tutaj wspierają, przebiega bardzo płynnie i bardzo, bardzo fajnie. Ze wsparciem miasta, z burmistrza zaangażowaniem, no a przede wszystkim też z naszym zespołem tutaj marketingowym, którym też Ani Klawinie chciałem podziękować.
Dziękujemy w takim razie ślicznie za gościnę i mam nadzieję, że do zobaczenia za rok. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, zapraszam za rok do Krasnobrodu. W ogóle zapraszam do Krasnobrodu w każdym momencie. Wszystkiego dobrego, dziękuję.